Hejka, jestem Ola. W K S M-ie jestem od niecałego miesiąca. Jednak najbardziej do mojego serca trafiły te październikowe rekolekcje, podczas których była konferencja i adoracja, które wywarły na mnie ogromne wrażenie. Naprawdę cieszę się, że zdecydowałam się pojechać i dołączyć do tej wspólnoty.
Pierwsza to na pewno zaufanie. Zaufanie, które jest oddaniem się w pełni temu, co Bóg do nas mówi. Drugie to bezkompromisowość, która jest konsekwencją tego zaufania. Czasami idziemy, nie wiemy gdzie. Świat idzie w drugą stronę, a my za Jezusem, bo taka jest ta droga. Jezus mówi w jedną, my może czasem w drugą, ale idziemy za Jezusem, bo Mu zaufaliśmy i chcemy być tym wszystkim wierni. Trzecia rzecz to przyjaźń. Tak jakbyśmy chcieli, aby nasza przyjaźń między drugim człowiekiem a nami istniała, tak też niech jest i z Bogiem.
Przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu i ojczyźnie. Gotów? Gotów!